School of Style skierowane jest do zwykłych dziewczyn, które otwierają glamour i przenoszą się w świat mody, w świat wielkiego biznesu, high fashion. I to właśnie dla nich organizujemy takie projekty. Chcemy być bliżej tych dziewczyn, tych chłopaków. Chcemy się dla nich otworzyć i sprawić, że będą mieli szansę pracować w świecie mody.
Dla Zalando jest bardzo ważna współpraca z magazynem Glamour. Już po raz czwarty bierzemy udział w projekcie School of Style. Dla nas najważniejsze jest wyłapywanie młodych talentów, którzy będą współpracowali w przyszłości też z nami, a także z magazynem Glamour.
Myślę, że największą radą, jaką mógłbym udzielić uczestnikom dzisiejszych warsztatów, jest tak naprawdę nie poddawanie się, dążenie do tego, co lubimy i jakby nie słuchanie opinii innych, tylko spełnianie się zawodowo, spełnianie marzeń i tak naprawdę dążenie do tego, co nas najbardziej interesuje.
Moja złota rada dla uczestników dzisiejszych warsztatów jest taka, żeby wierzyli w siebie, lubili troszkę ludzi, żeby starali się mieć ciekawość świata i nie poddawali się. I wszystko jest możliwe bez względu na wiek.
Także bardzo duża indywidualność i też wszechstronność, to znaczy oglądanie filmów, słuchanie muzyki, jak gdyby być ciekawym w ogóle świata, bo stąd się czerpie najlepsze inspiracje.
Bobbi Brown mówi o tym, że ona się nie troszczy o trendy, ona się troszczy o swój styl, o styl osoby, którą maluje, o styl osoby, którą stylizuje i to tak naprawdę trzeba brać pod uwagę.
No, poznałyśmy tajniki tak naprawdę pracy stylisty w branży. Co jeszcze?
Szczególnie jeszcze praca z modelką, czyli praca najpierw pod presją, czyli wybieranie ubrań, stylizacji, tak żeby przygotować jakąś taką perfekcyjną, no a potem, żeby jeszcze modelkę wystylizować, mam bardzo mało czasu, ale się udało.
Dokładnie. Każdy miał zadanie do wykonania, przygotowywaliśmy stylizację pod daną ikonę mody, także no, każdy musiał się wykazać, przedstawić przed jury swoją propozycję i zaraz będzie finał. <laughs>
Mnie najbardziej w tych warsztatach zaskoczył wykład z Anną Męczyńską, która naprawdę starała się nam przekazać swoją wiedzę, którą ma ogromną i to nie było lada wyzwanie, skoro w takim krótkim czasie chciała nam przekazać tyle rzeczy.